Podcast Dialog jest przestrzenią do konwersacji, w których chcemy, aby Boże Słowo określało każdą sferę naszego życia.
Pamiętacie, od czego to się zaczęło? Zaczęliśmy od konieczności zatrzymania się w życiu, w tym pędzie życia, żeby przemyśleć tak naprawdę od podstaw to, dlaczego istniejemy. Czyli pytanie tak naprawdę, odpowiedź na to egzystencjalne pytanie, dlaczego jestem. No i w poszukiwaniu odpowiedzi, tak żeby podsumować, doszliśmy do wniosku, że znajdujemy tą odpowiedź w tekście biblijnym, czyli w przekonaniu o tym, że w objawieniu tego, co Bóg wypowiada spoza świata do nas tutaj w tym świecie. I jakbyście mieli to wyrazić, to byście powiedzieli, że naszym celem naszego istnienia jest co?
Celem istnienia jest e, współtworzyć ludzi do relacji miłości z Bogiem.
Okej. To się bierze z czego? A, a, z, z, jak to się wiąże a, z, z, z Bożą misją? Przypomnijmy sobie, żeby, żeśmy widzieli tą ciągłość tego, że bo nagle mówi współtworzyć ludzi do relacji miłości z Bogiem.
No Pan Jezus w ostatnim swoim poleceniu no, tłumaczy uczniom, że tak jak idą, mają iść dalej i tylko czynić, mają czynić uczniami innych, czy uczniować, tak jak do tego już doszliśmy, że to bardziej słowo jest adekwatne, chrzcząc w imię Ojca i Syna i Ducha i ucząc ich wszystkiego, czego On nauczał. I, i to jest to, to, to polecenie, które kieruje nas do, do tej idei, że czyli każdy, kto chce być uczniem, musi być zaangażowany w proces współtworzenia, współtworzenia, czyli wzajemnego tworzenia się do relacji, miłości i z, z ludźmi i z Bogiem.
A, miałem na myśli bardziej to, że, że, że to jest nic innego, tylko kontynuacja tej misji, Boga misji poprzez swojego Syna, w którym On przychodzi a, z miłości do nas, a, robi wszystko, co może, żebyśmy mogli wrócić do tej relacji miłości. I teraz my, ludzie, którzy są uczniami Jezusa, są wcieleniem, wcieleniem tej misji. Czyli my jesteśmy nikim innym, czy niczym innym, tylko kontynuacją tego, co Jezus, mhm.
Robi.
co Jezus nie tylko zaczął i zakończył, ale do czego nas uzdolnił. Czyli, okej, okay, czyli tak naprawdę a, mówimy o tym, że mamy współtworzyć ludzi do relacji miłości. Współtworzenie polega na czym? Dlaczego mówimy współtworzyć? Bo my używamy tego słowa, ludzie mówią a, czynić uczniami, my mówimy no, no, uczniować tak naprawdę, bo tam nie ma słowa czynić, a my mówimy współtworzyć.
No chyba gdyby to było samo tworzenie czy czynienie uczniami, no to ja się stawiam w pozycji, gdzie to ja wiem i ja, ja teraz ciebie stworzę, tak? A, a, a jest w życiu tak, że my na siebie nawzajem oddziałujemy. Jeżeli ja postawię rzeczywiście ten mur, no to będę, będę tak, będę siebie stawiać w pozycji autorytetu i tworzyć, a chodzi o to, żeby nawzajem sobie pomagać i się kształtować.
Czyli różnica z Jezusem, tak, polegała na tym, że On jako Bóg w ciele a powołał swoich uczniów i tworzył ich uczniami, a my jesteśmy w miejscu, w którym poprzez pomaganie innym my się stajemy. Się stajemy, pomagamy innym.
Mhm.
I to jest to współtworzenie, współodpowiedzialność
Tak. Tylko dodałbym jeszcze tutaj to, że to, to jest misja od Jezusa, który jest z nami.
Mhm.
w nas, dosłownie poprzez swojego ducha.
W nas.
Tak.
Okej. No i jeżeli, a teraz żyjemy tym przekonaniem, że rozpakowaliśmy i, i po części wyczerpaliśmy pytanie, dlaczego jestem, biblijnie, do współtworzenia wszystkich ludzi wszędzie do relacji miłości. No to znowu w tej rozmowie warto by w takim razie zadać sobie pytanie, przejść od pytania dlaczego do pytania co. No to jeżeli mamy rzeczywiście osiągnąć ten cel, mamy żyć tym dlaczego, to co jest do tego konieczne?
Na pewno potrzebujemy, aby to, co robimy, było w pełni określone tym, co Bóg mówi. Znaczy ta nasza, skoro w, w tym poleceniu, w, te, w tej misji jest to, że mamy uczyć się wszystkiego, co Jezus powiedział, czyli jakby po, polegać na Jego słowu, czyli musimy się postarać, żeby wszystko, co robimy, było określone Jego słowem, Jego poleceniem, Jego wizją, to w jaki sposób On to robi, a nie właśnie tworzeniem jakimś na, naszej,
Naszym.
Okej, czyli tak naprawdę, jeżeli myślimy o tym obrazowo, to, to, to refleksja nad naszą misją zaczyna się od tego, że określamy koniec. Cel jest końcem, do, do którego dążymy, a żeby, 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 żeby dojść do celu, to musimy teraz cofnąć się do początku, tak?
ten cel zrealizować.
Musimy dojść do, musimy zacząć od początku. I, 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 i w czym problem Z, zwykle? No bo chodzi o to, że patrzymy do celu, musimy się cofnąć do początku, a mówi, że musimy wszystko zbudować.
No bo jeżeli, jeżeli przyjmiemy takie założenie, że chcemy zbudować, chcemy rzeczywiście tą misję Jezusa wykonać w naszym życiu, no to już wiemy dlaczego, no to musimy się właśnie zastanowić, co musimy robić i jak musimy robić. I te informacje, no Możemy tworzyć z głowy, czyli z niczego, albo po prostu siąść do Biblii i yy,
Tak, tylko... No tak, no to wiemy, że musimy to określić właśnie Biblią, tak? To, tą prawdą, którą Bóg nam dał w Biblii, tylko problem polega na tym, że, że cofnijmy się do początku.
dokładnie.
Tylko jak się cofnąć do początku, kiedy my już mamy, teraz powiedzmy, uświadomiliśmy to sobie, nie cofnijmy się do początku, bo my jesteśmy już w jakimś kontekście, jesteśmy już w jakichś kościołach, jakichś społecznościach, które już jakoś funkcjonują. No to co teraz powiemy? Zaczynamy od początku, oramy wszystko, tak? No
Nie, zaczekaj, bo to jest bardzo ciekawe właśnie to, co mówisz, że, <clears throat> że jeżeli rozejrzymy się, to większość ludzi, ja, ja przynajmniej ja, jak a, czytam te, a, które, te misyjne twierdzenia, nie wiem jak to się nazywa, te credo kościołów, to większość
Mhm.
wartości.
ludzi gdzieś tam ma wypisane, że no rzeczywiście my wszyscy istniejemy, gdzieś tam po części, że istniejemy, żeby czynić uczniami, tworzyć. No ale a, w każdej z tych, w tych kontekstach, w tych kontekstach mamy, a, spotykamy się z tym, że wchodzimy i wszyscy niby dążą do tego samego celu, ale robią różne, często sprzeczne rzeczy.
No i, i efekt jest bardzo często taki, że oczywiście to wzajemne czynienie uczniami jest pod znakiem zapytania, tego nie widać w praktyce.
No właśnie, teraz, no, no ale my mamy teraz powołanie, że, że my próbujemy przemyśleć to, jak, jakbyśmy teraz, jakbyśmy teraz mieli zacząć, wiedząc to, co wiemy.
Mhm.
To mamy, mamy ten problem, mówimy, no, no, no zacznijmy od początku. No, gdzie jest właśnie ten, gdzie jest ten początek? I jak to zrobić? I dlaczego to jest takie trudne? No bo mądrale się zebrały, no to wszyscy powinni zrobić to samo, tak? To jest proste. Pytamy, do czego, dlaczego istniejemy? No i wszyscy powinni się zebrać jako kościoły i zrobić to samo, tak? Po prostu, no, tak czy nie? A, a dlaczego to się nie dzieje? Dlaczego, dlaczego mam problem w tym? Widzicie, jaki mam problem, że, że mówisz, nie widać, nie widać tego, że się, że ludzie tworzą uczniów.
Mhm.
No ale
Coś się stało, co się stało?
Albo inaczej, nawet nie to, że nie widać, no bo każdy jest przekonany, że tworzy, czy tam, czy, czy, czy czyni, tak? Bo tak jak powiedziałeś, wchodzi, wchodzą, wchodzimy w jakiś kontekst danej społeczności i nie wiem, na ile się zastanawiamy, czy się w ogóle zastanawiamy i zaczynamy praktykować to, co, co, to, to, co się tam dzieje.
No ale tak, to, to o tym sobie już trochę gadaliśmy, że jeżeli mamy ten cel i wiemy, określiliśmy sobie też już w którejś rozmowie, kim jest uczeń Jezusa, po czym go możemy poznać, no to też, wiesz, odpowiadamy sobie, patrz, wchodzisz do kościoła, mówisz, że ludzie i, i widzisz, że ludzie nie robią tego, w sensie to łatwo określić, tak? My, wszyscy myślą, że czynią uczniami, no ale to łatwo określić, więc wchodzisz do tego kościoła i widzisz, że no coś tu nie gra, tak?
Mhm.
Nie ma tych uczniów.
Ale zaczekaj, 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 zaczekaj. Mówisz, czyli już widzisz, że coś nie gra, ale oni mówią, okej, sprowadźmy to w takim razie do praktyki. Przychodzimy, mówimy, A ktoś mówi, my jesteśmy uczniami Jezusa. Dobrze, a co robicie? Zbieramy się w niedzielę na nabożeństwo. Mamy pastora, który wygłasza kazanie. A wstajemy i śpiewamy, mamy zespół, który śpiewa
Mamy starszego, który prowadzi i czyta teksty. I...
i się modli na przykład. A, i, i, i to, to wypełnia to, co my nazywamy tym, co powinniśmy robić, tak czy nie?
Mhm.
I my teraz przychodzimy i mówimy, zaczekajcie. Zacznijmy od podstaw. Co by to zmieniło? Co, co byśmy, no bo <laughs> nie, to nie chodzi o krytykanstwo, tylko mówimy, wracam do swojej społeczności, mam określić, czy, czy ona wypełnia cel, do którego jesteśmy powołani. No to teraz co, co musimy zrobić?
Znaczy to chyba dosłownie by trzeba było wziąć każdą z tych praktyk po, pod lupę i przyjrzeć się, czy każda z tych praktyk o, kształtuje uczniów Jezusa, tak? Czy to pomaga w tym celu?
No ale to pierwsze pytanie było, że jak jesteśmy w tym kościele i widzimy, że mają taką praktykę, to generalnie też obcujemy z ludźmi, poznajemy ludzi i najczęściej jesteśmy często zaskoczeni, że ludzie, którzy tak długo siedzą w kościele, są w tym kościele, uczestniczą w tych praktykach, sprawiają wrażenie często w ogóle osób niezainteresowanych i nie, wręcz nie włączonych w proces współtworzenia do relacji. Są tylko biernymi słuchaczami, im to nie przeszkadza i z reguły to jest w kościele największą taką problemem, że widzimy tych aktywistów, którzy teoretycznie coś próbują robić i oni się starają i oni w jakiś sposób może spełniają ten warunek w jakiejś części, że pomagają sobie poznawać.
A, ale nawet zadanie, chodzi mi o to, ja nie wiem, nie wiem, czy wy to widzicie, że w ogóle zadanie pytania tego, żeby zweryfikować, a to, to, to jest według mnie, a, no bo mówimy, jeżeli znamy koniec, zacznijmy od początku.
O właśnie, to, to...
Problem jest, problem jest z dotarciem do początku, bo jeżeli o tym mówisz, że ludzie, ludzie siedzą, coś praktykują. No weźmy, weźmy przykład. Weźmy prosty przykład, o którym rozmawialiśmy kiedyś. Mamy taką praktykę, którą nazywamy Wieczerzą Pańską, Stołem Pańskim, tak? To znaczy, że, że przypominamy sobie, tak, o śmierci Jezusa poprzez łamanie chleba, jemy chleb, pijemy wino czy pijemy sok. Z niedzieli na niedzielę się spotykamy i W praktyce ogólnie jest ktoś, kogo nazywam pastorem albo starszym. To są ludzie, którzy są w jakimś sensie wybrani i on, ktoś staje, ktoś czyta z tekstu biblijnego um, pierwszy Koryntian jedenaście, tak, zróbcie to pamiątkę. Później stoi koło tego starszego albo stoi grupa jeszcze starszych innych, czy, czy trochę niższych starszych, czy, czy równoważnych starszych i oni teraz roznoszą elementy. Ludzie wstają, jak chcą wziąć, siadamy, niektórzy, niektórzy czekają, aż wszystkim rozdamy i mówi teraz na pamiątkę wszystkim jemy, albo jemy razem, albo jemy, ale takie coś praktykujemy.
Przede wszystkim jeszcze określamy, kto może wstać i wziąć, kto nie może, tak?
Tak, no to jest wypowiedziane w trakcie tego. No i teraz, teraz my przychodzimy, mówimy, zaczekajcie, ja, um, no zweryfikujmy to. No i, i,
Ale właśnie to, to w tym momencie to jest to pierwsze pytanie, bo wydaje mi się, że już na ten temat odpowiedzieliśmy, że to jest trudność, bo my przychodzimy do kościoła i my y, uczymy się, każdy na początku y, uczy się poprzez poznawanie tych praktyk, po, poprzez słuchanie i w pewnym momencie być może dochodzi do tego, no ale dlaczego? Ale bardzo często my to przyjmujemy z dobro, no, dobrodziejstwem inwentarza, tak jest i, i przyzwyczajamy się, że to tak ma dosłownie wyglądać i po pewnym czasie już tego nie zauważamy. Dlatego myślałem, że rozpoczniemy rozmowę od podstaw, bo zupełnie inaczej wygląda sprawa, kiedy my sami musimy na nowo coś zbudować i wtedy mamy tą szansę, żeby skoro budujemy coś, to możemy już na samym początku określić, jak to ma wyglądać. Bo później cofnięcie się i powiedzenie, ale dlaczego, to jest traktowane jako zamach, nie? Że to jest, no zawsze tak było, ojcowie tak robili, dziadowie to robili, a tutaj przychodzisz i przewracasz nowy, nie?
I ja myślę, że ty, no...
Chociaż nowi są często błogosławieństwem dla tych wspólnot.
Ale zobacz, właśnie to są te odpowiedzi, które się słyszy. Ojcowie tak robili, starsi kiedyś tak robili i wcześniej. I, i, ta, i co wszyscy się cofamy do tego, że ktoś tak robił i powielamy tylko te tradycje i schematy.
I wszystkie kościoły tak robią.
Ja też kiedyś usłyszałam, dlaczego, dlaczego y, mamy jakieś tam wydarzenie w kościele. I też usłyszałam, bo taka jest tradycja, dosłownie. No i, ym, i teraz pytanie, czy w takim razie to jest rzeczywiście określone Biblią i tym, co Bóg zamierzał, czy rzeczywiście my idziemy dosłownie za tym, bo ktoś tam, bo ktoś tam. I ja sobie cały czas nie zadaję trudu, żeby zapytać, a dlaczego ktoś tak to wymyślił? Tylko zapytać, dlaczego, skąd to się wzięło?
a i, i o tym mówię, o tej trudności a w konwersacji, bo mówimy o dialogu, o trudności nawet wejścia w rozmowę, o czym ty mówisz, że to, się, to jest, to jest postrzegane jako atak.
Mhm. Mhm.
No właśnie, pytanie, skąd ta trudność, bo ty mówisz, że bo mamy takie tradycje, tak robiliśmy tak i, i, i tak dalej.
Mhm.
Tylko że, a ja czasami się spotykam z, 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 jakby z, z inną przeszkodą. To nie jest to, że my tak nasi ojcowie robili poprzednie pokolenie, tylko no myśmy już to zweryfikowali. I tak, już pod, zrobiliśmy egzegezę, na przykład egzegezę Mateusza dwadzieścia osiem zrobiliśmy, nie ma potrzeby.
W sensie ktoś już zweryfikował, tak? Aha.
Pytanie, czy, czy co chwila my sami nie mamy potrzeby weryfikacji tego, co robimy.
Znaczy potrzeba jest, tylko mimo wszystko, po pierwsze, każda taka dyskusja, Lechu mówił o wieczerzy ogólnie, ale ja pamiętam, jak wielkim kłopotem było wprowadzenie wieczerzy poprzez naczynie jednorazowe, a nie picie ze wspólnego kielicha. I tych rozmów było tyle, że niektórzy się upierali, że to jest napisane ten kielich i żadne inne argumenty nie trafiały. Nawet to, że to nie jest ten kielich, że to jest inny kielich, to nie, to nie ma się tego cze- cze- co czepiać,
Już nie ten.
Tak.
ale, ale było nie do przejścia. Tych dyskusji było wiele i zawsze był podział na dwie części. Nie dało się tego określić, to dopóki nie przyszedł COVID i wszyscy zaczęli, musieli po prostu to zweryfikować i nie było problemu.
No.
No.
No ale to była dyskusja już o, o pewnej małej praktyce, a zamiast wrócić w ogóle jeszcze się cofnąć, tak?
Dokładnie.
I, i zapytać, dlaczego w ogóle wieczerza? Co, co to w ogóle ma oznaczać, nie?
Co ma wyrazić? W ogóle nie, brak tej refleksji i, i wydaje się jeszcze trudniejsze jest zmusić ludzi, no ale zacznijmy od początku, skoro tak jak Rafał mówi, oni to już mieli, to jest przedyskutowane, idziemy dalej.
Tak.
Więc ta nasza rozmowa mimo wszystko wydaje mi się, że, że dobrze byłoby, że gdybyśmy zrobili sobie takie zadanie, że spróbujmy określić, co jest niezbędne do tego, żeby, żeby mieć, zweryfi- zweryfikować od podstaw. Mamy taką możliwość to zrobić, to ja, to dlaczego?
Tylko właśnie zobacz, bo ty, bo, bo tak padło pytanie, czy każdy musi, tak? Czy musimy? I powiedziałeś, że tak, musimy. Ale dlaczego?
No właśnie, wydaje,
Dlaczego? I dlaczego rzeczywiście możemy, nie możemy zaufać, że ktoś to zrobił?
to znaczy właśnie no, numer, numer chyba z, z prawdą i właśnie to, to sięgnięcie do tego naszego podstawowego zadania, to nie jest tylko ta, to współtworzenie, czyli ta zależność, że ja mam wpływ na ciebie, ty masz wpływ na mnie, tylko to się wiąże też z odpowiedzialnością za ciebie, a ty za mnie, czyli jakby ja nie mogę, jak coś widzę i coś wydaje mi się mnie, że nie spełnia, nie jest zgodne z tym, co mówi Boże Słowo, to, ja, to, to jest moja odpowiedzialność za to, żeby to zweryfikować.
Już i rzeczywiście zweryfikował. No. Mhm.
A tym bardziej, jeżeli patrzę na koniec i widzę, że to nie trafiam w ten cel, no to muszę, to jest moja, nie, nie mogę uciec odpowiedzialności. W, w tym momencie, w moment, kiedy ja decyduję się bycie, wejść w, te, w to grono ludzi, którzy chcą być uczniami Jezusa i chcą współtworzyć innych do relacji, nakłada na, na mnie obowiązek nieustannej wręcz weryfikacji, czyli ja jestem odpowiedzialny za każdy moment, że jeżeli coś widzę nie tak, że muszę to zweryfikować.
Mhm. Tak. Tak. Ja się też zastanawiam, czy to nie jest tak z tak praktycznego punktu widzenia i patrząc na to, jak, jak my funkcjonujemy jako ludzie, jak, kościół, jak, jako kościoły działamy, że czy to nie jest taki efekt kuli śnieżnej, czyli dosłownie jeżeli raz się nie zatrzymamy w którymś miejscu, nie powiemy sobie przemyślmy, no to idziemy kroczek dalej, coś tam dodamy, tradycja, albo bo tak praktycznie by było, z takiego pragmatyzmu, tak? I to idzie dosłownie kula taka śnieżna i nagle się budzimy, tak jak teraz, tak? Mówimy, że wchodzimy w, w jakąś społeczność i nagle widzimy, i gdzie byś nie dotknąć, to coś może nie grać, tak? Więc pytanie, czy to, ta odpowiedzialność, czy to nie powinno być to poczucie odpo- odpowiedzialności, dlatego że niezrobienie tego może nas zaprowadzić do, do miejsca, gdzie
Czyli,
Piekła, tak naprawdę do
tak.
czyli trochę, trochę żyjemy w takich czasach, gdzie, gdzie tyle narosło tych rzeczy, się trudno w tym gąszczu tych różnych tradycji, każdy kościół jakieś tam ma swoje tradycje, w których żyje,
piekła.
No.
upiera się przy swoich, ma ty, tyle różnic, że tak naprawdę to, to jak siadamy razem w dyskusjach pomiędzy różnymi denominacjami, denominacjami, to to wychodzi właśnie w rozmowach, że każdy
Ale pytanie, no.
A, ale ogólnie mówiąc, zobaczcie, że to jest, że, że to jest ten sam problem, który, który ma tak jak gdyby dwa bieguny, bo zastanawiając się, no, no co potrzebujemy, musimy wrócić i, i, i przemyśleć wszystko od początku, czyli musimy mieć podstawę do, i my, zobacz, podświadomie mówimy, no, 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 no niby do Biblii, tylko ja, właśnie o, w, w, o tym jest rozmowa, że mamy dwie tendencje.
zaczyna gadkę przez pryzmat swoich denominacji. Nie?
Jedna tendencja jest do tego, że mówiąc do Biblii, tak naprawdę wracamy do praktyk, czyli tradycji, które zaczęły się od tego, co, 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 co niby miało być wyrażeniem biblijnej prawdy, tylko my teraz to robimy i zapomnieliśmy dlaczego.
Mhm. Tak.
To jest, i to jest część kościołów, to znaczy część tych społeczności, które chcą dla, żyć dla Jezusa, jest bardzo chętna do tego, żeby wrócić, tylko że, on, że tendencja, żeby wrócić i wracamy do reformacji na przykład. Wracamy pięćset lat, się cofamy i mówimy, to są nasze korzenie. To nie są nasze korzenie, nasze korzenie się zaczynają tysiąc pięćset lat jeszcze wcześniej, bo jest Jezus, jeszcze tysiąc pięćset lat wcześniej, no bo mamy, i, czyli tendencja, że cofamy się do tyłu i to jest, i, i mówimy, budujemy na tradycjonalizmie tak naprawdę, czyli na tych praktykach, w którym zapomnieliśmy dlaczego, albo mamy teraz tendencję do tego, przynajmniej ja nazywam noweltyzmem, czyli mówimy, nie, nie, musimy, musimy mieć jakąś spójność z kulturą, w której żyjemy, musimy, nie, nie możemy, nie możemy się cofać w czasie, no bo czas się nie cofa, idzie do przodu, czyli musimy robić coś, co, co jesteśmy w stanie dopasować do tego, co się dzieje dookoła nas
Mhm.
Mhm.
i budujemy Kościół na, na, na teraz na przekonaniach postawach, postanowieniach większości ludzi. I zobaczcie, i dlatego stąd ta rozmowa, dlatego rozmawiamy od podstaw, to znaczy, że jest bardzo trudno, jeżeli nie, bardzo trudno jest a, a, zmusić się do tego, żeby powiedzieć, no tak, cofnijmy się do tyłu. I, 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 i dla ludziom jest, ludziom jest bardzo trudno a, a, przemóc się do tego, żeby, żeby nawet zadać pytanie wobec tych praktyk, które są tradycją. Bardzo trudno, a znowu w tą drugą stronę, powiedzieć ludziom, zaczekaj. <laughs> To może być niepopularne, no ale. I stąd ta konieczność, według tego, co rozumiem, to jest konieczność tego, że, że musimy się cofnąć znowu do podstaw, czyli czego? Do Słowa Bożego, bo niebezpieczeństwo jest takie, tak jak mówisz, to nie jest tylko, że, że zbudujemy coś takiego, co nie do końca pasuje. Tylko jeżeli my nie wypełniamy celu, do którego Bóg nas powołał, no to, to ma, to ma wymiar wieczny.
O tym bardziej rzeczywiście przyglądając się historii Izraela, to jakby powinniśmy już to dokładnie widzieć, że oni w tych swoich działaniach bardzo często podejmowali takie próby, które wydawały się, były logicznie uzasadnione, albo opierali się na jakiejś tam tradycji na, i z czasem Bóg ich to korygował i wręcz dyscyplinował, wręcz im to zarzucał wprost, że nie,
Niezweryfikowani.
I to, no tak, i to ciekawe, przepraszam, wejdę w słowo, bo tu mamy konkretne przykłady, yy, na przykład z Księgi Amosa, to jest czas tak zwanego Srebrny Wiek, tak?
że...
Rozwija się wszystko w, w dobrą stronę, religia się w dobrą stronę rozwija, a dochodzimy tam do tych sądów w drugim rozdziale nad, lud, nad ludami i okazuje się, że tam przy Judzie, czyli lud, lud Boży, jest o, y, oskarżony o to, że poszli za, za kłamstwami swoich ojców.
Mhm. Lud Boży, no. Kłamstwami ojców.
Mhm.
Jakbyś to Kłodziu, może, może przeczytaj to, może niech to...
Tak jest. To jest drugi rozdział Księgi Amosa, tak? Od czwartego, czwarty, piąty werset z tego naszego tłumaczenia dosłownego Instytutu Ewangelicznego.
Tak.
Tak mówi Jahwe. Z powodu trzech przestępstw Judy i z powodu czterech nie odwrócę tego, ponieważ odrzucili prawo Jahwe i nie przestrzegali jego ustaw, gdyż zwiodły ich ułudy, za którymi chodzili ich ojcowie, dlatego rzucę ogień na Judę i strawi pałace Jerozolimy.
Czyli jednoznacznie tutaj ta potrzeba weryfikacji i, i jednak
Czyli jednoznacznie chodzi o coś się stało w kontekście historii, co się stało. Ktoś postanowił a, zacząć praktykować coś z jakiegoś powodu, co tak naprawdę nie było oparte na prawdzie, którą Bóg wypowiedział. I to jest jeden centymetr na początku, to się jest mila, czy, czy kilometr od celu, a później wieczność od celu. I to jest, i stąd konieczność. Chcemy czy nie chcemy. To, o czym mówimy, to jest to, że jeżeli chcemy, jeżeli rozmawiamy o tym, że chcemy dotrzeć do celu, powinniśmy się teraz, nasza, nasza rozmowa powinna się zacząć od tego, że, że zaczniemy od, jakbyśmy tylko mieli Biblię, to, co Bóg mówi pomiędzy dwoma okładkami tej księgi, to jak, co byśmy stworzyli i z czym musimy się zmagać, co musimy, co musimy zburzyć, a co musimy zbudować i o tym warto by porozmawiać.
Tak, ja tylko musimy się cofnąć do tego tekstu jeszcze, sorry, ale chodzi mi o to, że, bo powiedziałeś, że, że poszli o centymetr za daleko, tylko problem jest taki, że w tym tekście Bóg nie kara tych ojców. Bóg kara ludzi, którzy żyją tu i teraz i którzy nie zweryfikowali, którzy żyją tymi kłamstwami, tak, tym pójściem o krok za daleko swoich ojców, przodków. I oni są karani.
Czyli miejmy nadzieję, że Bóg nas nie będzie karał, tylko będzie
Ci, którzy...
Czy, ale to,
<laughs>
karał nasze dzieci.
czyli tu jest, na, to, to mówiąc o odpowiedzialności, naszą odpowiedzialnością jest, wchodzę do nowej społeczności, no wiadomo, że to nie chodzi o to, że ja się teraz mądrzył, ja jestem nowy, ja muszę poznać, ale moją odpowiedzialnością jest zrozumienie tego, co robimy
Dosłownie. Nie.
i upewnienie się.
i zweryfikowanie, czy robimy zgodnie z Biblią.
Biblii.
I to jest odpowiedzialność i w życiu, i, i w kościele.
I, I tu jest jeszcze też ciekawe w tym tekście, że z jednej strony to można powiedzieć, że no oni byli posłuszni swoim ojcom, czyli, czyli można powiedzieć, że dobre dzieci.
No. Tak.
Do, dobre i to chyba tego starsi w kościołach oczekują, żeby ludzie po prostu akceptowali to, co oni mówią i wtedy oni są najszczęśliwsi. Tylko paradoksalnie to yy, weryfikacja przez dzieci to nie tylko uchroni całą społeczność, ale nawet ich, im by mogła pomóc, żeby jakby się zatrzymali i zobaczyli, że coś jest nie tak, nie? Czyli ta potrzeba rozmowy, tylko właśnie problem, padło takie określenie, że zaczynamy rozmowę od środka, że bardzo często jak coś jest jakaś kłótnia, nawet jeżeli chodzi o jakiś spór o naczynie jednorazowe czy tam wieczerze, to on zawsze pomija ten aspekt, ale dlaczego, od czego powinniśmy ten aspekt właśnie tego, skąd to się wzięło i, i jak to powinno wyglądać i jakiemu celowi powinno służyć.
Czyli to jest... To, to...
To ja, ja tego nie pamiętam w tych dyskusjach. Rozmawialiśmy o wszystkim innym, tylko nie było właśnie tego, tego spojrzenia tu i tu, nie? I, i, i po prostu był taka, taki spór, który tak naprawdę do niczego nie prowadził. Skończyło się tak, że część przystępowała tak, część tak i było pozamiatane, nie?
Czyli musimy, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni, aby zweryfikować to, co robimy w naszych kościołach, na ile to odpowiada temu naszemu głównemu celowi, współtworzeniu ludzi do relacji miłości z Bogiem i z ludźmi.
Czyli
Dzięki, że byliście z nami. To, co usłyszeliście w podcaście Dialog, to wyraz naszych osobistych przekonań, które chcemy określać biblijnie. Akademia Homiletyczna, w ramach której działamy, to forum do konwersacji z Bogiem i ze sobą wzajemnie. Dlatego zapraszamy do dialogu, w którym wspólnie będziemy weryfikować nasze przekonania prawdą biblijną. Napisz do nas na adres dialog małpa akademia homiletyczna kropka org.